Witam wszystkich bardzo serdecznie. Za chwilę przeczytam mój apel do radnych miejskich z Kępic. Proszę oglądających o to, by udostępnili ten film, jeżeli mają taką możliwość, o przesłanie linku do radnego, do radnych, do Urzędu Miasta i Gminy Kępice. Jest to dla mnie bardzo ważne i myślę, że powinno też być ważne dla samych mieszkańców gminy Kępice. Apel mój brzmi tak. Szanowni radni, zwracam się do Państwa z gorącym apelem o rozwagę przed podjęciem uchwały w sprawie nieodpłatnego użyczenia budynku szkoły w Przytocku na rzecz Stowarzyszenia My dla Was. Sesja Rady Miejskiej, na której ma zostać podjęta ta uchwała, odbędzie się już 6 listopada o godzinie 12. Zostały zaledwie 2 dni, by zastanowić się nad skutkiem tej decyzji. Uchwała ta, choć na pierwszy rzut oka wygląda jak formalność, niesie poważne konsekwencje prawne i etyczne. Dyrektor szkoły prowadzonej przez to stowarzyszenie jest jednocześnie radnym tej rady. To rodzi oczywisty konflikt interesów, który może naruszać artykuł 24f ustawy o samorządzie gminnym, zakazujący radnym zarządzania działalnością prowadzoną z wykorzystaniem mienia gminy. W razie przyjęcia tej uchwały istnieje ryzyko, że wojewoda może ją unieważnić, a mandat radnego może zostać zakwestionowany. Jednak ponad wszystko jest kwestia odpowiedzialności i uczciwości wobec mieszkańców. Nasza gmina jest dziś skrajnie zadłużona, a szkoły publiczne stoją na granicy likwidacji. W tej sytuacji nie możemy podejmować decyzji, które budzą wątpliwości co do przejrzystości i gospodarności. Proszę Państwa, zanim zagłosujecie, pomyślcie, jak ta decyzja zostanie oceniona przez mieszkańców i przez historię naszej gminy. Nie głosujemy pod presją, lecz w zgodzie z sumieniem, prawem i dobrem wspólnoty. Dziękuję bardzo.